Natalia Oberc, jestem trenerem personalnym, dlatego ten temat przygotować. Będę dany temat analizowała. Analizowała to złe słowo chyba. Co? Co ja pieprzę? Może najpierw coś zjem. Jezu, to będzie tak pocięte, że ja nie wiem, czy coś z tego skleję. Zbierałam się do tego 1,5 roku. W końcu jak wczoraj chciałam nagrywać, to miałam problem z ustawieniem aparatu, zajęło mi to kilka godzin, zrobiło się ciemno i nie nagrałam. Dzisiaj robię to telefonem, bo jak dzisiaj tego nie zrobię, to pieprzę ten YouTube. Dalej tego nie nagrałam, ale ja się tak łatwo nie poddaję. Spróbowałam kolejnego dnia. Siema YouTube, mam na imię Natalia Oberc, jestem trenerem personalnym, dlatego ten kanał też będzie poświęcony głównie tematyce sportowej. Oprócz tego, że jestem trenerem, też tańczę i fotografuję, więc mam nadzieję, że takie elementy też pojawią się na tym kanale, bo nie ukrywam, chciałabym nagrać w końcu swoją pierwszą choreografię, a Wy będziecie mogli tutaj to obserwować. Długo się zbierałam do tego, żeby ten kanał na YouTube powstał i w sumie były 4 lub 5 nieudanych prób nagrania pierwszego filmiku, które nie doszło oczywiście do publikacji, bo ciągle mi się wydawało, że moja wiedza jest niewystarczająca. Jednak no, czy to za rok, czy za 5 lat, <clears throat> ja dalej będę uważała, że wiem za mało. Więc w sumie ten kanał ma być taką moją motywacją do tego, żeby się uczyć, bo każdy filmik, który będę chciała tutaj wstawić, to na pewno się do niego odpowiednio przygotuję. Będę chciała odkopać jakieś badania, skonfrontować zdanie innych, bo chcę, żeby każdy filmik, który tutaj wrzucę, był dla Was jak najbardziej wartościowy. Hamowało mnie też to, co ludzie powiedzą, bo ja pochodzę z małej miejscowości. A w sumie od roku jestem na tablicy, więc nie chciałam, żeby mówili o mnie jeszcze więcej. Ale w sumie ostatni rok nauczył mnie tyle, że pieprzyć to, co ludzie mówią. Im częściej się pokazujemy, im lepiej nam się powodzi, tym więcej będą o nas gadać. Dlatego chrzanić ich wszystkich. I dzisiaj z 44 piętra budynku spełniam swoje marzenia. Nagrywam swój pierwszy kanał na YouTube, bo obiecałam sobie, że ten rok zacznę tak, jak to sobie wymarzyłam.
I mam nadzieję, że to będzie początek czegoś wyjątkowego. Chcę się rozwijać i w sumie mój pseudonim Progresja do czegoś mnie zobowiązuje. Chcę iść do przodu i zrobię to. I dzisiaj totalnie na luzie odcinek. Ja sobie siedzę w dresie, bo tutaj nie zobaczycie damy. Nie ta dama z torebką w szpilkach, to nie ja. Tutaj zobaczycie kobietę, która ma odciski na rękach, bo przerzuciła tonę żelastwa na siłowni. Taka jestem i taką chcę, żebyście wy mnie zobaczyli. Mamusia mówiła, zostań modelką. A ja dźwigam <laughs> żelastwo, bo oddaję temu całe swoje serce, kocham to i chcę, żeby tak zostało. A jeżeli chcecie lepiej mnie poznać, to zapraszam na swojego Instagrama i zachęcam do subskrybucji oczywiście i mam nadzieję, że do zobaczenia. Trafię. No! Jak ja mam nagrać w takich warunkach filmik? Zachciało się być youtuberem, kurczę. Przecież ja się do tego nie nadaję. Co się nie nadaje? Nadaje się. Siema.